Na zamku w Głogowie podczas przeglądania starych ksiąg w jednej z nich odnaleziono list napisany przez średniowiecznego kronikarza. W liście tym kronikarz wspomina o wydarzeniu, które poruszyło cały kraj. Kiedy w 1025 roku na skronie mężnego władcy Bolesława Chrobrego włożono koronę królewską, w całym królestwie zapanowała radość, która nie trwała jednak długo. Ręka wroga śmiała sięgnąć po znak władzy królewskiej. Korona została skradziona. Szukamy śmiałków, którzy pomogą nam odnaleźć zaginioną królewską koronę. Jeśli masz bystry umysł, odważne serce, potrafisz rozwiązywać zagadki i nie boisz się wyzwań, przybądź na zamek w Głogowie i weź udział w niezwykłej przygodzie.